No masakra jakaś. Łe, wreszcie. Jedna Scania wyprzedzała. No dobra, to na tyle.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Pulaski, Milwaukee, dolar na farta, stare adidasy i kurtka wytarta. W portfelu magiczna zielona karta, bez języka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta, gazeta w łapie, na pracę polowanie, wynajęte tanie, byle jakie mieszkanie, kaplocie na ścianie, za nią Meksykanie, głośne stękanie, noce nieprzespane, telefony do domu, godziny przegadane, listy i zdjęcia, oczy zapłakane, trudne pytania, ciągle te same, jak mi tu jest, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Belmont, Milwaukee, okolica znana, na stacji Shella płaczu ściana ta. Każdego rana objawienia pora Zbawiciela, kontraktora, wysoko na dachu, robota fatalna. U rodaka zwykle stawka minimalna, brutalna nauka. W nowej życia szkole, bumy na ławkach, utytłane w smole, z naklejkami Made in Poland na czole. Żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadający z wena. Wiedziałem, za darmo nic nie ma, durne pytania, ciągle te same, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój, o kolorach białym i czerwonym.
O symbolach orła i korony, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Dywersji Milwaukee, pojedynki gangów, na murach graffiti w polonijnym slangu. Dragi na ulicy, wiara naćpana, oto Ameryka jak namalowana. Z rana w niedzielę do Boga Dworskiego, do świętego Jacka, patrona naszego. Smutne urodziny i samotne święta, długie rozmyślania, tęsknota przeklęta, listy z domu, pytania te same. Wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój. O kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem.
Jedź prosto, trzymaj się prawej strony.
Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój.
O, szwagier jedzie tam! Z Gałtona. Ale skrypią te wycieraczki.
Po 800 metrach trzymaj się prawej strony.
Tak zrobiłem, Andrzej. Nie inaczej. A tu zima. Zimno.
Trzymaj się prawej strony.
A to biel.
No to faktycznie mówili coś, że zima jest. Nie wiedziałem, że aż taka zimna. 2 stopnie na plusie. Zwykle angielskie roboty drogowe. Roboty drogowe po angielsku. Zjeżdżamy na A45 z M1.
Po 300 metrach lekko w lewo. Lekko w lewo.
Northampton, dobrze mówię,
Jedź prosto, trzymaj się prawej strony.
Prosto, prawa strona. Dobrze.
Zjedź, następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przejedź przez rondo, pierwszy zjazd.
A tu zima. Na B573 jesteśmy teraz.
Po 400 metrach skręć w prawo.
A tu zima.
Skręć w prawo. Po 200 metrach skręć w lewo.
Skręć w lewo.
Gdzie się ładujesz, kurwa, dupku jeden z drugim? Co za dupki. Przez miasto mnie pcha jakieś gówniane.
Po 200 metrach lekko w lewo. Lekko w lewo. Po 200 metrach dotarłeś do celu.
Tak myślałem, że to nie będzie tutaj. W dupę mać.